Witajcie w, Cześć, witajcie w tym odcinku. Wam pokażę, co wczoraj do mnie przyszło. Ja tutaj sobie trochę poukładałam. No więc tutaj pokażę. Na razie oddzielnie, to ja to naszykuję. Na razie wam naszykowałam pojedyncze rzeczy, a potem wam pokażę zestaw. W zestawie tutaj koń, bo to jest taki konik. To jest koń, chyba Pinto. I on będzie chłopakiem amnezji. Nie wiem, czy pamiętacie z filmu o koniach. Nie wiem, czy ja to mówię, amnezja. Mm, tak. On taki o jest. Bardzo ładny. I to jest y, ten y, y, ten y, Mentos. Monte, Mento, Monte. Takie Monte lub Mentos. Men, Monte, Mentos. Takie imiona. I on na pyszczku ma taką tą. Coś takie. No tutaj ten taki diamencik jakby. Fajny. Y, on mi się bardzo podoba. Powiem, to jest ogier. To jest ogier. No. Drugi. To mam tutaj takie o. Y, mam klacz tej rasy. To miałam taki. I nie miałam ogiera, więc powiedziałam, dobra, kupuję ogiera. Dobra, w sumie tak. Położymy. O, i tak ona się prezentuje. Ona jest bardzo wielka, no nie jest mała. Nie jest mała. Mi się w niej podobają te warkoczyki właśnie. Ja dostałam w tamtym roku na gwiazdkę ogólnie. Bardzo ładna. Tutaj mamy wreszcie mamy jej źrebaka. To jest czekoladka. Taki źrebaczek fajny. Bardzo mi się podoba. I tutaj mamy ogiera i to jest strzelba. To, to jest strzelba. Ja nie wiem czemu, ale takie... To jest rasa koni wojennych ogólnie. I ja go nazwałam ogólnie strzelba. Mi się w nim najbardziej podoba to. Też on tutaj ma takie y, fajne ten. Tutaj ma ten. Takie odstające jakby koreczki. Czy coś takiego. No, jest bardzo ładny, tylko że on do mnie przyszedł brudny. Bardzo brudny do mnie przyszedł. W ogóle już yy, brudny. Tutaj patrzcie, ma takie białe na, na zadzie. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. O! O, jest coś takie białe ma tutaj. Widzicie? No tutaj już ma poobdzierane takie letko. Tutaj yy, nie, yy, ciemno po prostu nie jest tak jasno.
No, ale tak to ogień jest bardzo ładny. Nie, to jest wałach. Akurat to jest wałach. Najbardziej mnie cieszy to, że już mam całą rodzinkę w komplecie. No, a następny to jest taki słodki lisek. Yy, kupiłam sobie jednego liska. Sądziłam. Bardzo mi się spodobał yy, i ja go kupiłam. Jak już do mnie przyszedł, to mówię, no dobra, mogłam sobie wziąć lisa z kolekty. Bo to wszystko jest ogólnie ze Schleich. Więc mogłam sobie wziąć lisa z kolekty. Ale jak Schleich mają te takie na nogach, te napisy Schleich i takie różne, to on miał to tak mocno przyklejone, że jak ja mu to ściągnęłam, to on miał całą nogę klejącą. Miał calutką nogę. Ale tak, to lisek bardzo fajny. Pysio mi się tak bardzo nie podoba. Za bardzo, bo mm, nie uważali na oczy. Nie uważali po prostu na oczy. No i tak wyszło. No tutaj oczy zamiast białe są pomarańczowe. Gałki, nie gałki te czarne, tylko to, co powinno być białe. Ale tak, to lisek mi się najbardziej, bardzo mi się podoba z tej strony. Yy, też yy, fajnie zrobili te uszy mu. To jest lisio. I fajnie wygląda tutaj. Yy, fajnie zrobili długo na taki czarny. I to jest lisio. Tak, teraz yy, przechodzimy do naszego zestawu. Tak jak to sobie poukładałam. Dobra, pokażę wam, co jest na początku. Yy, dodałam sobie trochę moich rzeczy, yy, na przykład tego huskiego. Nie wiem, czy wam go pokazywałam, ale to jest husky z kolekty z dwa tysiące siedemnastego chyba on był, czy z piętnastego, czekajcie. dwa tysiące piętnastego. dwa tysiące piętnastego. I to jest husky już, bardzo ładny, mój pierwszy piesek. Tak, dodałam też y, wilka ze Schleich. Tutaj. O, wilk ze Schleich, jest bardzo ładny. I tak, pokażę wam, co tutaj mamy. Na początku jest taki uwiąz dla koni. Tutaj kantar był w zestawie. I pani się wywaliła. Czekajcie, bo muszę ją postawić. Tak. Tutaj mamy parasol. Też. No, tak jak mówiłam, to jest uwiąz dla koni. Kantar też był w zestawie. Jabłuszka czerwone tam mamy i mamy zielone. Mamy taki na wodę. Mały. Tak, kantar tak tylko powieszę. Czekajcie. O. To są moje stare konie. Tolek, Norris. Tak. Tutaj mamy drzwi, które się dosyć ciężko <laughs> otwierają, więc wam ich nie będę otwierać. Tutaj mamy menu.
Z drugiej strony chyba też jest. No, z drugiej strony mamy ile kosztuje ciasto. Tutaj dwa złote i ten. Tutaj mamy pana, on nie ma imienia i tam jest kolejne menu. To jest takie niby światło. Takiego. Tutaj mamy kwiatki i ten piekarnik jest otwierany, od razu mówię, on jest otwierany, tak, on jest otwierany. Mm, kasę mamy, mamy tutaj y, lody, babeczki, y, ekspres do kawy, talerze. Że i jeszcze mamy tutaj stoły. Przez co się wywaliło. Tutaj mamy pani, kto sobie je. I tutaj jej wywaliło. Czekajcie. Oj, babeczka. Jak ja zrobiłam takie lody po prostu. Słuchajcie, pokażę wam. Czekajcie, zrobimy. Zrobiłam tak, że to jest oddzielne. I ja po prostu wzięłam kubek. Takiego. I go tutaj to wstawiłam. Czy tutaj postawię? Tutaj mamy parasol. No i tam są rozetki jeszcze. Piekarnik jest otwierany. Tam mamy skrzynię i tam są kieliszki. Hmm, to chyba na tyle. A jeszcze tutaj były ciasta, które tutaj trzymam. Czemu? Bo po prostu one po prostu są tak małe, że ja je zgubię. I tutaj mamy taką ładną ozdóbkę. Patrzcie, takie kwiatki. O! Takie, takie podróże. Czekajcie, bo muszę haski postawić. Ła! Tak to jeszcze mi się wywaliło. No. To, to tak wygląda. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i suba. A tak widzimy się w następnym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku. Tak. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No. I, i jeszcze... Hmm, co by jeszcze tu zostawić? Hmm. No nie wiem już. No dobra. Ale zostawcie na pewno łapkę w górę i suba.
Lisek, co to za występy? Mówię tylko widzom, to mają zostawić. Ty to czasami jesteś nienormalny. O ty, no ja. No dobra, nie słuchajcie go. Ja myślę, sza, sza. Nie. Dobra, idę. No, poszedł sobie. To zostawcie jednak tą łapkę w górę i suba. Proszę was. No, pa.